Do oglądania dwieście pięćdziesiątego pierwszego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Zuzia. Razem ze mną dzisiejszy program poprowadzi
Monika. W programie zobaczymy.
Ekologiczny piknik na Placu Pokoju, sześćdziesięciolecie Młodzieżowego Domu Kultury, Laurki dla naszych mam, Małopolski Przegląd Twórczości Plastycznej Triada, Zawody dla drugoklasistów pod hasłem Już pływam, Ćwiczenia metodą Weroniki Sherborne, klasa druga C, Mistrzostwa Miasta w mini piłce nożnej i turniej o Puchar Prezydenta Miasta.
Po raz drugi na Placu Pokoju została zorganizowana ekomajówka.
Stoiska ekologiczne i konkursy dla dzieci przyciągnęły wielu mieszkańców naszego miasta.
W piątkowe popołudnie organizatorzy ekomajówki zagwarantowali dobrą zabawę dla całych rodzin. Impreza odbyła się na Placu Pokoju. Dzieci bawiły się w ekowiosce, a dorośli korzystali ze stoisk na ekopasażu. Osoby, które przyniosły zużyty sprzęt elektroniczny, otrzymały sadzonki wiosennych kwiatów w ramach projektu Kwiaty za elektrograty. Uczestnikom plenerowego spotkania czas umilała orkiestra salezjańska, a także tancerze i członkowie grupy teatralnej.
Można powiedzieć, w Oświęcimiu się dzieje dużo. Także proszę Państwa, nie przedłużając, otwieram drugą ekomajówkę w Oświęcimiu. Wszystkiego dobrego, dużo miłych wrażeń. Dziękuję.
Młodzieżowy Dom Kultury świętował sześćdziesięciolecie swojego istnienia.
Uroczystość odbyła się w Oświęcimskim Centrum Kultury.
Z okazji sześćdziesięciolecia swojego istnienia Młodzieżowy Dom Kultury w Oświęcimiu zorganizował koncert jubileuszowy M D K i Przyjaciele, który odbył się w Oświęcimskim Centrum Kultury. Podczas koncertu wystąpili nauczyciele oraz obecni i byli uczestnicy zajęć Młodzieżowego Domu Kultury. Na scenie wraz z zespołem gitarowym wystąpiła Julia Kolasa z klasy piątej B.
Dzień Matki to święto, które zna każde dziecko.
Nasi uczniowie przygotowali dla swoich mam piękne laurki.
Wykonujemy dla naszych mam laurki. Życzymy naszym mamom dużo zdrowia.
Dzień Matki to święto, o którym każde dziecko z pewnością pamięta. Data obchodów Dnia Matki zależy od kraju, w którym jest świętowany. W Polsce obchodzone jest dwudziestego szóstego maja. Uczniowie klas młodszych przygotowali podczas zajęć edukacji wczesnoszkolnej laurki z życzeniami dla swoich mam. Fakty czwórki również dołączają się do tych życzeń.
Wykonaliśmy laurki z okazji Dnia Mamy. Wszystkim mamom składamy serdeczne życzenia. Życzymy naszym mamom wszystkiego najlepszego.
Zrobiliśmy dla naszych mam laurki i życzymy im spełnienia marzeń.
Mamo, wołam Twoje imię, znowu jesteś przy mnie, jak za dawnych lat.
Mojej kochanej mamusi z okazji jej święta życzę dużo zdrowia, radości i szczęścia.
Z okazji Święta Mamy chcę pozdrowić moją kochaną mamę.
Ja bym chciała powiedzieć mamie z okazji Dnia Mamy, że bardzo ją kocham.
Mamusiu, chcę Ci powiedzieć z okazji święta mamy, żebyś była zawsze uśmiechnięta, żyła długo, szczęśliwie. No i że bardzo Cię kocham.
W Krakowie podsumowany został konkurs Triada.
Jest to Małopolski Przegląd Twórczości Plastycznej.
Jak co roku nasi uczniowie zdobyli nagrody w tym konkursie.
Organizatorem dwudziestego szóstego Przeglądu Twórczości Dzieci i Młodzieży był Młodzieżowy Dom Kultury w Krakowie. W kategorii siedem do dziewięciu lat wśród nagrodzonych znalazło się pięciu naszych uczniów. Byli to pierwszoklasiści: Jakub Ciszewski, Julia Czuba, Julia Konopka, Natalia Miłkowska oraz Magdalena Mąsiol. Wyróżnienie w tej kategorii otrzymała Paulina Filipowicz. Otrzymali oni dyplomy oraz nagrody książkowe.
Zostaliśmy laureatami wojewódzkiego konkursu Triada w Krakowie.
Dostaliśmy nagrody i wyróżnienia.
Nasze prace są na wystawie w Krakowie.
Dostaliśmy książki i wyróżnienia.
Wykonaliśmy trzy prace.
A wcześniej wygraliśmy w Oświęcimiu.
Na pływalni Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się zawody pod hasłem Już pływam.
Organizatorem imprezy był Zespół Szkół numer jeden w Oświęcimiu.
Zawody pływackie Już pływam to podsumowanie jedenastej Olimpiady Pływackiej klas drugich szkół podstawowych miasta Oświęcim. Prawie stu dwudziestu drugoklasistów z miejskich placówek oświatowych zmagało się z przepłynięciem pięćdziesięciu metrów. Ideą zawodów było zademonstrowanie umiejętności pływackich dzieci nabytych podczas całorocznej nauki pływania. Każdy uczestnik, któremu udało się dokonać tej sztuki, nagradzany był pamiątkowym dyplomem i medalem Już pływam.
Przez cały rok chodziliśmy na pływalnię.
Zajęcia odbywały się dwa razy w tygodniu. Dostaliśmy medale i dyplomy.
Zajęcia odbywały się pod hasłem Już pływam.
Przepłynęliśmy pięćdziesiąt metrów!
W ramach współpracy klasa druga C została zaproszona do miejskiego przedszkola numer czternaście.
Wraz z przedszkolakami z grupy integracyjnej brali udział w ćwiczeniach metodą Weroniki Sherborne.
Metoda Weroniki Sherborne pozwala dzieciom poznać swoje ciało i uczy kontrolować jego ruchy. Ułatwia też nawiązywanie kontaktów i uczy empatii. Dzięki tym ćwiczeniom dzieci stają się mniej zahamowane i bardziej otwarte na sytuacje problemowe. Zaletą tych zajęć było to, iż w atmosferze radosnej zabawy dzieci mogły odczuć pozytywne relacje w kontakcie z innym człowiekiem, wyzwolić swobodę zachowań i naturalność.
Piłkarze z naszej szkoły wzięli udział w dwóch imprezach sportowych.
Były to Mistrzostwa Miasta w mini piłce nożnej i turniej o Puchar Prezydenta Miasta.
Obszerne relacje z imprez miejskich można obejrzeć na portalu kulturalny powiat kropka p l.
Braliśmy udział w zawodach mini piłki nożnej.
Zajęliśmy tam trzecie miejsce.
Zdobyliśmy dyplom i puchar. Najlepiej grało nam się z szkołą podstawową numer jeden.
Ja strzeliłem siedem bramek, a kolega z drużyny Igor Lewandowski strzelił cztery.
W obu imprezach brała udział drużyna chłopców w składzie Jakub Wilczak, Igor Lewandowski, Jan Piwowarczyk, Kacper Luranc, Kacper Chudy, Kacper Komendera, Kacper Kyrcz i Jakub Wyszyński. Miejskie igrzyska w mini piłce nożnej odbyły się na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Nasza drużyna zajęła trzecie miejsce i otrzymała puchar oraz dyplom. Najlepszy wynik uzyskali grając ze szkołą podstawową numer jeden, której strzelili aż osiem bramek. Organizatorem zawodów o Puchar Prezydenta Miasta Oświęcim była Szkoła Podstawowa numer dziewięć. Naszym chłopakom w tych zawodach nie dopisało szczęście, zajęli trzecie miejsce w swojej grupie i nie awansowali do finału.
dwieście pięćdziesiąty pierwszy odcinek Faktów Czwórki prowadziła Zuzia
i Monika. Oglądajcie nas! Do zobaczenia!